Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jutro czeka nas w imieniny naszej Matki, Matki Bożej Pocieszenia, tutaj w Budzowie, wielka uroczystość koronacji cudownego obrazu Matki Bożej Pocieszenia. Nasza parafia już ma ponad sto pięćdziesiąt lat. Od początku Maryja y, pociesza nas, króluje z tego właśnie obrazu. I y, najpierw ten obraz był w starym drewnianym kościele, który spłonął w tysiąc dziewięćset dwunastym roku, a został uratowany z tego płonącego kościoła przez już świętej pamięci parafianina Zachełmnej Franciszka Sobika, który później przyznał, że kiedy był na wojnie, to Matka Boża pozwoliła mu wrócić z frontu. Jutro spełnią się marzenia wielu pokoleń. To była, to było marzenie i kapłanów tutaj pracujących, i, i świeckich. Niektórzy, yy, yy, mówiąc o, i słysząc o koronacji, mieli łzy w oczach. I powiem szczerze, ja też jestem bardzo wzruszony, bo Matka Najświętsza to jest najlepsza nasza matka w życiu każdego człowieka, również w moim życiu, w moim kapłaństwie. Bardzo cieszę się, że w ten sposób Maria będzie tutaj, w tej świątyni uczczona. Wiele cudów zostało dokonanych przez wstawiennictwo, przez wstawiennictwo Matki Bożej Pocieszenia. Można również o wielu z nich przeczytać w opracowaniu, które zostało kilka lat temu tutaj powstało i wydane, gdzie są opisane niektóre z tych cudów. Ale najważniejszy cud to jest ten, że Maryja wciąż jest z nami, że nam pomaga, że czujemy tą bliskość z nią. Przed koronacją, kiedy w ubiegłym roku zwróciliśmy się z prośbą do księdza arcybiskupa Marka Jędraszewskiego, rozpoczęliśmy też szturm nieba poprzez modlitwę wzmożoną i wspólnot, szczególnie tych modlących się na różańcu, także podczas adoracji Najświętszego Sakramentu. Teraz przez ten cały tydzień po mszach wieczornych mamy jerucho różańcowe. Wczoraj rozpoczęliśmy dni skupienia. Chcemy, żeby ta uroczystość to nie było tylko takie wydarzenie, które zapisane jest w historii, ale chcemy, żeby zapisało się w sercach. Szczególnie otaczamy modlitwą tych, którzy gdzieś odeszli od Kościoła. W naszej parafii też są tacy. To są nasi bracia i siostry, za których będziemy się zawsze modlić, bo ta modlitwa może im pomóc w dojściu do nieba, w dojściu do zbawienia. Trzeba powiedzieć, że entuzjazm parafian na wieść o tym, że będzie koronacja, był bardzo duży. Akurat żeśmy znaleźli na plebanii, skryty tam gdzieś w kącie, nikt tam nie zaglądał, płaszcz, suknię Matki Bożej. Była w takim opłakanym stanie, bo ona pochodzi z czasów międzywojennych, ale była bardzo zniszczona. Kiedy ogłosiliśmy, że będzie koronacja, ludzie przynosili na odnowienie na korony nawet swoją biżuterię złotą, pierścionki, obrączki złote. No to było takie wzruszające i wszystko to z miłości do Matki Bożej.
Przy bocznych ołtarzach też takie y, też ołtarzyki, gdzie są relikwie naszych świętych, naszych przyjaciół w niebie. Każdy może podejść, może się pomodlić. Mamy też relikwie świętego Maksymiliana, a więc miejscowości, gdzie pochodzi, pochodzicie i wasza telewizja działa. To są naprawdę wielcy, wielcy tego świata i oni przypominają, że świętość to jest normalność. Tylko dzisiaj się mówi odwrotnie. To, co jest dobre, mówi się, że to złe. To, co święte, to jest często wyśmiewane, a właśnie bez świętości, bez tego naśladowania Chrystusa i Jego Matki, no, nie ma możliwości, żeby się znaleźć w niebie. I na koniec jedno tylko stwierdzenie. Dzisiaj są takie trudne czasy, są różne ograniczenia z powodu epidemii, ale chciałbym jako człowiek wierzący, jako kapłan wierzący powiedzieć jedną rzecz. Każdy powinien troszczyć się o zdrowie, ale bez zdrowia duszy guzik z tego, przepraszam za określenie. Musi być zdrowie duszy i ciała. I ludzie się boją śmierci tej pierwszej ciała, a nie boją się śmierci drugiej, czyli duszy, potępienia. A Pan Jezus w Ewangeliach nie mówi nam bajeczki o piekle. To człowiek wybiera piekło, jeżeli żyje tak, jak żyje. I dlatego wszystkim zawsze będę życzył, żeby przez wstawiennictwo Matki, tej naszej ukochanej, tutaj w Budzowie czczonej jako Matka Boża Pocieszenia, żebyśmy się dostali do nieba. Amen. Moim marzeniem jest to, żebyśmy kiedyś razem znaleźli się w niebie.